Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, i nie jak zwykle nagrywamy z sali, ponieważ, moi drodzy, jestem chory. Jakaś druga tura, coś mnie wzięło, nie wiem co. W każdym bądź razie, no, nie mogę na dworze, a że mieszkam w Małopolsce, no to na polu nie możemy nagrywać. Moi drodzy, dziś chcielibyśmy wam pokazać zakazane techniki, czyli takie techniki, które w sportowej walce są zabronione, ale na ulicy, jak bronisz siebie, mogą być jak najbardziej wykorzystane, ba, powinny być wykorzystane po to, żeby wyrównać twoje szanse. Także, moi drodzy, zapraszam. Ok, moi drodzy, i oczywiście każde techniki należy nanosić jakąś częścią ciała, bądź to rękoma, bądź to nogami, bądź to głową, bądź to pięściami i tak dalej. Moi drodzy, pięści na ulicy są dosyć ryzykowne. Dlaczego? Moi drodzy, po pierwsze, ciężko pięścią jest trafić, oczywiście jeżeli nie masz doświadczenia, moi drodzy. Ja nie mówię o kimś, kto ma doświadczenie, ja mówię o kimś, kto nie ma doświadczenia, czyli jeśli nie masz doświadczenia, to uwierz mi, naprawdę punktowo jest ciężko trafić pięścią. Po drugie, jeśli na ulicy pięścią trafisz w czoło, to możesz sobie uszkodzić, a zresztą na pewno uszkodzisz sobie tą pięść. A moi drodzy, ja proponuję uderzyć tą częścią ręki. Nie tą, nie tą, a tą ręką części. <laughs> Tą częścią ręki, moi drodzy. Także tu, o, zobaczcie. I spójrzcie, uderzenie wygląda następująco. Schodzę na bok, żeby wyjść poza linię ataku i uderzam tu. Moi drodzy, ta linia od szczęki poprzez ucho aż do tylnej części, czyli tu ta podstawa. Moi drodzy, jaki by ktoś nie był duży, ile by nie miał siły, to siądzie. Moi drodzy, zobaczcie, jeżeli ja stoję tu, tak, mistrzu, nie bój się, nie uderzę, mistrz, moi drodzy, mistrz intuicyjnie chroni, co i tak by go nie uchroniło, ponieważ, zobaczcie, popatrzcie, widzicie, tak? Uderzam, bum! Tak, także jak jeszcze jest tu, to jeszcze gorzej, zobaczcie, jakby się schował, no to trochę by było lepiej, ale mimo wszystko by uderzył. Zobaczcie, jaką technikę wykonuję, czyli popatrzcie, żeby wyjść Ze strefy jego uderzeń, tak? Popatrzcie, wychodzę w bok i zostawiam rękę takim jakby, moi drodzy, kijem. Ja bym go pałą chciał zdzielić. Popatrzcie, czyli mistrz Jarosław się sadzi, hop, jestem tu, widzicie? A ręka została tu. Także, moi drodzy, pamiętajcie, ta technika uderza tu. Czy trafisz tu, czy tu, czy tu, to jest nieistotne. Istotne jest to, że się obroniłem. Okay, i oczywiście, jeśli jesteś na YouTube, to nic się dla ciebie nie zmienia. Pamiętaj oczywiście o tym, żeby dać lajka, zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, no i napisać komentarz. Dlaczego? Dlatego, że to pomaga w tym, żeby nasz kanał rósł, żeby ten film zobaczyło więcej ludzi. Moi drodzy, otóż dokładnie raz jeszcze wytłumaczę. Popatrzcie, technika wychodzi stąd. Zobaczcie, hop, pokażę wam do kamery. Popatrz, jak masz ręce, tak jakbyś chciał taki, popatrz. Tak, bardzo prosto, zobacz, jak masz ręce w górze, to fajnie, popatrz, pochylamy się na bok. Najlepiej stań sobie przed lusterkiem i tak jakbyś, no moi drodzy, ja nie jestem zbyt dobrym pływakiem, ale wydaje mi się, że to podobny ruch jak w kraulu albo w jakimś innym. Popatrzcie, tu, czyli muszę się przechylić. Mistrz Jarosławie, niech wszyscy oglądają, popatrzcie, nie mogę stać naprzeciw jego ataku. Chcę wyjść w bok, czyli patrzcie, wychodzę w bok, a tu uderzam. Zobaczcie, i żeby spotęgować siłę uderzenia, musisz przekręcić, zobacz i pamiętaj, celuj tu i to wszystko. Oczywiście, jeśli ktoś ma gardę, to możesz mu, popatrz, schodząc w bok całkiem, możesz mu tą gardę zabrać i go uderzyć, żeby mu zamieszać. Popatrz, popatrz, jeśli stoi, ma gardę, popatrz, chcę wychylić się w tą stronę, mogę krok zrobić, przecież to nie jest tak, że musisz stać dokładnie w tym miejscu. Popatrz, hop! I tu jest uderzenie. Moi drodzy, pamiętajcie, że to uderzenie może spowodować, że napastnik utraci możliwość dalszego atakowania was, ale to będzie na zawsze. No, także wiecie, o co chodzi. Pamiętajcie, że ja niektóre rzeczy też nie mogę powiedzieć bezpośrednio, no wiecie dlaczego. Uwaga, popatrzcie, jeżeli idzie jakiś atak na mnie, uderzam raz. Widzisz? Zobacz, tu, tu. Mistrz Jarosław trzyma tam rękę z przyzwyczajenia i dobrze, ale na ulicy. Trzymaj, trzymaj rękę. Gdyby, popatrzcie, mistrzu jak?
Czuć, samą ręką zostaje.
Ja to robię delikatnie, zobaczcie, trzymaj rękę tak.
Sami sobie nabijacie.
Wręcz powiedziałbym, że ta ręka jemu przeszkadza, gorzej. I moi drodzy, mało tego, spójrzcie, ja nie potrzebuję tutaj zamachu, nie róbcie tego tak. Tak jak stoję, zobacz, tak, trzymaj sobie mistrzu, ja tu uderzę może, o, w to, tak, ale daleko od głowy, daleko od szyi. O, może tak będzie lepiej. No, moi drodzy, popatrzcie. Nie zamachiwać się, tylko popatrzcie. Tu, tak, spójrzcie, czyli ręka nie daje do tyłu, bo on by widział, tak? Po prostu popatrzcie, tu go mogę i uderzyć. I jeżeli ktoś czuje, jakie to jest mocne, no to też wie, jak to może wyglądać, kiedy realnie wejdzie.
Pamiętajcie, że na ulicy nie macie rękawic.
Tak, i to właśnie, moi drodzy, mistrz Jarosław słusznie zauważył, na ulicy jest zima, masz zmarznięte, skostniałe ręce, wyobraź sobie, trzeba walczyć, czyli musisz je jakoś tam zacisnąć, nie dajesz rady, bo jest zimno, nie? Trafiasz gdzieś gościa w czoło, rozbijasz sobie rękę, no i pamiętaj, pięści muszą być wyćwiczone, czyli musisz ćwiczyć. Jeśli nie ćwiczysz, jesteś tak zwanym amatorem, chcesz się tylko umieć bronić, to radzę ci, abyś używał właśnie tej powierzchni tu, czyli zobacz, uderzał w ten sposób oraz atakował ten pas, czyli zobacz, ten pas, o, musisz zaatakować. Moi drodzy, następną techniką zakazaną wszędzie jest technika wykorzystująca atak na oczy, ale przy okazji chciałbym wam powiedzieć, żebyście zwrócili uwagę na ten trójkąt.
Mistrzu, nie ogoliłeś.
Tak, nie ogolił się. Moi drodzy, na ten trójkąt. Zaczyna się u podstawy nosa, do kącików ust, tu, tu, ten trójkąt. To jest, moi drodzy, trójkąt nokautu. I teraz będę chciał zaatakować ten trójkąt nokautu. No, moi drodzy, to akurat jest dozwolone. Tak, to akurat jest nawet w boksie, no tam trzeba bić. No ale jeżeli nie jesteś doświadczony, to żeby zaatakować to, tak jak i tu punkty witalne, jest ich kilka, tak żeby zaatakować tu, musisz wykonać technikę niedozwoloną. Moi drodzy, wyobraźmy sobie, że jesteśmy w ciasnym pomieszczeniu. Jestem bardzo blisko. Dopuściłem chłopa już tu do siebie, czyli popełniłem kardynalny błąd. Trzeba szybko zacząć działać. Moi drodzy, zobaczcie, co robię. Uderzam w głowę i o! Ponieważ mistrz Jarosław zrobił to naturalnie, a ja naturalnie zrobiłem technikę. Czyli popatrzcie, chlap w głowę i teraz patrzcie, schodzę palcami, pokażmy to do kamery, popatrz, schodzę palcami do o, popatrz, w ten sposób, czyli tak, co robi mój napastnik? Odchyla głowę do tyłu. Moi drodzy, każdy to zrobi, popatrzcie, czyli jestem blisko, już nie mam co zrobić. Gość już tu wymachuje rękami. Bum!
Tak? Zobaczcie, czyli odsłaniam sobie znowu szyję oraz to, ta, bum. Dlaczego to jest tak niebezpieczne? Żuchwa jest połączona tutaj, idzie cały ten uderzenie tu, czy w nasadę nosa, o, powoduje, że chłop traci równowagę i o to nam chodzi. Tu przez chwilę, o, jak mu tak wjedziesz w oczy, zobacz, to widzi mroczki. I to nie są bracia, tak? Co, jest przez chwilę ciemno, o, przez chwilę. Teraz zobaczcie, jeżeli gość mnie tutaj ten... Czyli zaatakowałem oczy, coś, co jest niezgodne i w tym momencie, zobacz, popatrz, uderzyłem. I teraz, gdybym chciał już całą akcję zrobić, popatrz, zobacz, raz, dwa, bum. A, bum. Stanąłem mistrzowi na nodze, musiało się tak stać. Patrz, raz, dwa, bum.
To jest naturalne, ja próbuję gdzieś się chować,
Tak. Moi drodzy, czyli nieważne, jaki ktoś jest wielki.
bo nie widzę coś.
No powiedzmy, jak ktoś jest wielki, a jak mu wbijesz palce do oczu, tylko musisz to zrobić umiejętnie. Z góry, zobacz, bo tak to on widzi. Widzisz, o, widzisz? Wcześniej reaguje. Z góry zejdź na dół. Zobacz, popatrz, ta chwila, nie? Mogę uderzyć tu, popatrz. No ale oczywiście, jak nie jesteś wyćwiczony, czyli nie masz tego uderzenia, popatrz, typowo silnego, no to jak już zrobisz coś takiego, to masz to odsłonięte. Moi drodzy, dlaczego w ogóle zdecydowałem się na to, aby pokazywać te techniki? Ponieważ inni instruktorzy nie pokazują ich, już nie mówię o filmach, ale nawet na treningach. Dlaczego zdecydowałem się? Dlatego, moi drodzy, że coraz więcej incydentów zgłaszają mi ludzie, moi widzowie. Także chciałbym, żeby każdy z Was czuł się bezpiecznie. A techniki te, które Wam pokazuję, oczywiście wymagają ćwiczenia, musisz je przećwiczyć. Musisz wziąć sobie kogoś do pomocy, albo przejść na training, albo wziąć sobie kogoś do pomocy i z kolegą razem przećwiczyć, ale to musi być ktoś z głową, ponieważ te techniki są bardzo, ale to bardzo skuteczne, one są niebezpieczne. Żebyś mógł je wyćwiczyć. One są na tyle proste, że mógłbyś je wyćwiczyć z kimś w domu, prawda? No bo to każdy ci powie, ty, no dobra, ty, o, jest, tak? No i to też możesz wyćwiczyć w domu. Ktoś może ci na przykład próbować atakować, tak? Ta, uderz, uderz, tak? To możesz wyćwiczyć w domu. Nie musisz mieć aż takiego doświadczenia w walce. I to jest właśnie systema. No, moi drodzy, przepraszam was, że chrypię, bo chory jestem. No, chory jestem, dlatego nie nagrywamy na dworze, tylko w sali. Mam jeszcze do tego gorączkę, ale myślę, że nie bredzę. Zresztą napiszcie, moi drodzy, a już wkrótce w następnym filmie pokażę wam odnośnie tej gardy, ponieważ wzbudziła wiele pytań, na przykład, że nie można nią obronić się przed kopnięciem. No, ja wam pokażę, że można. Moi drodzy, do zobaczenia w następnym filmie. Oczywiście pamiętajcie o lajku, komentarzu i tak dalej. Dzięki, mistrzu.
Dzięki. Jeżeli chcecie również więcej materiałów, to zapraszamy na stronę internetową. Tam są
Tak, dokładnie. Jeśli chcecie kursy, no to macie w komentarzu. Jeśli chcecie zostać patronami, czyli wspierać naszą pracę, jeżeli uważasz, że robimy coś dobrego, no to zostań naszym patronem, wejdź na Patronite i pomóż nam budować ten kanał. Okej, dzięki, moi drodzy, i do zobaczenia.